Kto nie skacze, ten pracuje. Hop, hop, hop. Czołem, czołem, tu Kamil Baleja. Tak się wczoraj naoglądałem tych postulatów, tych protestów, że chciałem coś od siebie dodać. Ale to strasznie męczące takie skakanie i mówienie. Słuchajcie, no tak to już jest, że w pracy to się nie podskoczy szefowi. A jak tak, to się wtedy robi bardzo gorąco i dziś na fanpage'u R M F MAXX na Facebooku proszę wpisać, no właśnie, opisać, no właśnie, podzielić się, no właśnie tymi historiami, kiedy zrobiło się bardzo gorąco, kiedy podpadliście. No, wy już wiecie, o czym ja mówię. Spieszmy się korzystać z internetu, bo nie wiadomo, kiedy go ocenzurują. Kamil Baleja, czekam na wasze historie, kiedy podpadliście szefowi, kiedy zaliczyliście w pracy dużą wpadę i zapraszam na najlepszy program do słuchania w pracy, czyli Byle do obiadu w R M F MAXX. Jeszcze niespodzianka, uwaga. Laleczka. Ładna, prawda? No, to tyle. Zapraszam na Byle do obiadu.